Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj tak na szybko wyszedłem w pole i zobrazuję Wam, jak to wygląda w ogóle u nas w posiewach rzepaku, jak te wschody. No i zaczynając od pierwszej działki, gdzie zacząłem siew, od Clearfielda, już Wam mówię, o co chodzi. Zobaczcie, tylko gdzieś ja tu rządek znajdę. Tu jest rządek na pewno. O, tu jest rządek. To, to, to. A tu już widać obok, o, po listku, to jest rzodkiew. Już ma omszone i takie chropowaty liść właściwy. O, tak samo tutaj, zobaczcie. Tu, tu, a tutaj mamy rzepak i tu wychodzi ładny listek już, liść właściwy i on taki omszony przede wszystkim nie jest. Także tutaj no będzie kolorowo. Zobaczycie, jaki będzie efekt po zastosowaniu Cleravo. Najpierw wiadomo, trzeba będzie jednoliścienne zwalczyć, bo też jest ich multum. No i co? Tutaj tak na dobrą sprawę, no rządek gdzieś jak się tak przyjrzeć, no to widać rządeczki. Znaczy nie mówię, że nie ma tego rzepaku, widać, śmiało go widać, ale jest pełno rzodkwi wokół. Jest pełno, tu zobaczcie, nie? Widzicie, zobaczcie, to wszystko wokół, o, tutaj, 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 to wszystko jest rzodkiew. I dlatego jak teraz niech on ładnie powschodzi, kiedy będzie czas na zabieg właśnie ten właściwy preparatem, no, typowo na dwuliścienne, no to powiem Wam szczerze, że będzie widać to gołym okiem. A jeszcze tutaj jak na poprzeczniak wyjdziemy, to tu już jest w ogóle misz-masz, o, tu już jest, tak to wygląda. Pełno tego będzie. I trzeba poczekać jeszcze właśnie ten deszcz, który spadł. Powschodzi reszta tegoże chwastu w rzepaku. No tutaj to nie ma co się oszukiwać. Tu jest kolorowo. Tu nam rządków nie widać, tu rośnie. No wiadomo, gdzie tam przejechałem. No może nie tyle, co powiedziałem, że nie widać, ale jest. Jest tego sporo i to jest takie zagęszczenie. Tu właśnie jak patrzymy, ten dołek najgorszy, ta górka, tu tak bokiem idzie i się kończy powiedzmy tak w połowie pola. A tu mamy już, zobaczcie, działkę, gdzie tego problemu nie ma. O, wiadomo, gdzieś tam jeszcze samosiewy rzepaku będą, chociaż tutaj jest, niech ja dobrze pomyślę, pszenica jara, teraz pszenica. Wcześniej co tam było?
Musiałbym się cofnąć, ale rzepak tu był, no, a tutaj była kukurydza, tam była pszenica jara. Tu też było jakieś 4 lata temu, jak się nie mylę. No, jakieś 4 lata temu, gdzie tu był rzepak. 5, przepraszam, 5. 5 lat temu. No i tutaj tego problemu no nie widać. Tu też mamy rządek. O, o, i zobaczymy. Tutaj widać, że gdzieś ten rzepak też się przymęczył, gdzieś go przybiło troszeczkę na tej lżejszej ziemi. Zobaczcie, i tutaj się ten rzepak, o, męczy. Nie może wyjść, a tu już mamy ładniutki rządek. Tak samo i z tej strony. O, zobaczcie. Także no, nie były to idealne warunki do siewu, chociaż no szczerze wam powiem, że się kurzyło. Chociaż nie, na tym polu, tak, tam w nocy dosiewałem, no to już nie. No tu też widać, że się ciągnęło. O, tu taka kupa jest przedwyciągnięta. No ale mimo tego, zobaczcie, no rzepaczek w rządku znać. Będzie to efekt naprawdę siewu. Nie teraz, nie jutro, nie za tydzień, nie za dwa, tylko za miesiąc, kiedy już on ładnie się rozrośnie na boki, kiedy już nie będzie jednoliściennych, kiedy już będzie zabieg też na dwuliścienne i będziemy myśleli o regulacji, no wtedy będzie, myślę, że dużo, dużo lepszy efekt. Ale wschody są, rzepak jest na wierzchu, więc no nie ma co się kryglować, przejmować. No i to, że tych kamieni jeszcze z powrotem tyle jest, że w głowie się nie mieści. Ile by nie było, to jest zawsze ich multum. Tu by trzeba było chyba jakiegoś krekelinga albo huzarię naszą polską wezwać, żeby choć jednego roku jedną działkę. Tylko wiadomo, z tymi usługami to jest też z usługami zbioru kamieni to też nie jest tak kolorowo, bo wiadomo, maszyna spora, dojechać też trzeba albo przetransportować, zależy skąd. To jest raz. Dwa, nie jest to też tania usługa, nie ma co się oszukiwać. No niemniej jednak mamy pole jakby już i doprawione, bo taką że usługę, no to trzeba byłoby myśleć gdzieś na wiosnę zrobić, żeby, nie wiem, czy tam zaorać, czy w bezorce, to już kto co woli. Przejechać właśnie jakimś kultywatorem, żeby spulchnić, no i wtedy jak taki sprzęt przejedzie, to na pewno też doprawi, uprawi, nie wiem, jak zwał, tak zwał, ale myślę, że już po tym niczym by nie trzeba było jeździć i no tylko siać. Siać, czy to będzie zboże, czy kukurydza, to właśnie tylko posiać i no i tyle, no.
Jak to tato mówił, robota lubi mocnych, a mądrych czy głupich to już ona sobie sama wybierze. No, <laughs> można powiedzieć, że głupiego sobie wybrała. No drugi raz to samo robotę robić. No ale najważniejsze, że rzepak jest posiany. Reszta się nie liczy. Czy to raz, czy dwa. Umyłem ten siewnik, to... Ale i też ładnie wygląda. No i teraz przyjdzie odpowiedni moment. No trzeba będzie z powrotem to wszystko porozsuwać, na kukurydzę przygotować. No i tyle. Dużo mycia nie było. Zresztą ja też jakoś specjalnie tam nie lałem tej wody jak poparzony. Przede wszystkim tutaj na te kany, na te kable, ale musiałem umyć zbiornik, bo tam tragedia była w tym zbiorniku. Więc pierwszym razem go nie myłem, tylko wydmuchałem dobrze. No a teraz nie wiem skąd, ale jeszcze więcej tego pyłu gdzieś się tam nabrało, mimo że tylko tonę wysiałem. W sumie półtorej tony, przepraszam, półtorej tony wysiałem i jakoś tego pyłu jeszcze więcej się zrobiło. Mniejsza z tym, zadzwoniłem do Macieja, myć, myć, to myć. I tyle. Trzeba będzie jutro jeszcze go tutaj odczepić, tak przyczepić do 6,9, bo do stodoły nie wiedzie MK, nawet jak zdejmę antenę i niech on sobie tam ze 2 dni jeszcze postoi na spokojnie na takim słoneczku pięknym jak jest dzisiaj. Także myślę, że będzie wszystko w porządku. Nie ja pierwszy, nie ostatni myłem ten siewnik, więc nie ma też za bardzo co przeżywać. Słuchajcie, powiedzcie mi, a jak u was w ogóle zakupy z azotem na przyszły sezon? Czekacie? Kupiliście? Nie kupujecie? No cena 1290 zł za 32. Powiem tak, nie byłoby to jakiejś wielkiej tragedii, gdyby nie obecne ceny płodów. No, przy cenie paszowej, tak jak ja mam w swoim gospodarstwie pszenicę paszową, to jest praktycznie 2 tony pszenicy do tony RSM-u. Czyli muszę 48 ton pszenicy sprzedać na 24 tony RSM-u. No bilans pierwszorzędny, pierwsza klasa. No nic tylko brać. Dlatego szczerze wam powiem, nie spieszę się jakoś z tymże nawozem, bo po pierwsze, wywalić teraz gotówę też mija się z celem, brać na termin głupota, no bo po co płacić dodatkowy procent do ceny, skoro można poczekać. Ceny czy podrosną? Nie wiem. Moje osobiste odczucie, moje osobiste zdanie, wydaje mi się, że nie powinny podrosnąć z tego względu, że No nie ma ceny na płody rolne. Więc wydaje mi się w moim odczuciu, że ta cena gdzieś będzie na tym poziomie, bądź też mam nadzieję, że spadnie, czego sobie i Wam życzę.